Bo jak nie mam pełnomocnictwa, to nie mogę wprowadzić umowy do systemu, bo muszę załączyć to pełnomocnictwo szczególne, bo to tylko do tego mojego postępowania Warszawa miała mi wydać pełnomocnictwo, tak. Drugi
No a on nie ma
I, ty, i tylko on
tydzień
zastępstwa, że wiesz, że ten...
dostał? No ale nie, no to zależy.
wszyscy dyrektorzy, wszyscy dyrektorzy są wpisani na pełnomocnictwo i wszyscy dyrektorzy Dude, bez Dudka, czyli Rozwadowski, Marzena Zuchanke, Rogowski.
Na ten nowy? Zastępca? No to trzeba było zmienić w systemie kogoś innego, kto jest.
No nie, no nie mogłam jeszcze. I słuchaj, no bo te osoby były wypisane i on miał, i wiesz, i, i w poniedziałek przyszedł do pracy, słuchajcie, i dopiero mi w środę zatwierdził.
Jak nie mogło? No ja rozumiem, ale wiesz, no to...
Ja do sekretarki, już sekretarka chyba jej było głupio, Agnieszce Biset, no to słuchaj, Krysia z dołu poprosiłem, bo Krysia taka bardziej otwarta do dyrektorów, wiesz. Ja mówię, Krysia, idź, powiedz temu kawce, niech mi zatwierdzi ten system, to, to pełnomocnictwo, bo chyba w powietrze pójdę. Ale wiesz, e-maile mam i wszystko w razie, bo jakby się Ewka czepiała, nie? Że ja ponaglałem. No.
No ale ona nie mogła jako kierowniczka?
A ona przecież była w Grecji.
No jak ona nie ma pełnomocnictwa, Aśka?
Ale po dyrektora po ten.
Ona była, ona, Ewka była teraz w, na urlopie w Grecji.
A oni w dupę wchodzą, co nie wiesz jak jest?
Nie, na urlopie była.
No ale w dupę wchodzą też tam kierownicy, kurwa, on ci tobie mówi co innego, a przy dyrektorze mówi co innego.
No. I tego. I ona dopiero w piątek przyszła do pracy, Adrian jej wszystko poprzekazywał. W poniedziałek jest drugi dzień w pracy, słuchaj. Po dwóch tygodniach.
Ale ta, właśnie w piątek, czy to kiedy? Czy w czwartek? W czwartek. Bo ja w piątek nie byłem. Patrycja przyszła, bo Kolmana dorwała. Załamana. Załamana, bo ci nie transportowa.
Sportowa. No, no ale słuchaj, delegacje elektroniczne się sprawdziły. Słuchaj, te systemy się sprawdziły.
A wszystko się Ewka.
Pandemia pokazała, jak można zdalnie pracować na wszystkim.
Aśka tu